O! <laughs> Ładnie. Pierwszy. Dawaj pierwszy! O kurwa, ale nie musisz napierdalać kamieniami. <laughs> I dlatego właśnie mówiłem o butach, się zastanawiałem, kurwa. Ja już sobie ostatnio tak poparzyłem, że kurwa, uważaj i przechyl się, wiesz. Dawaj driftem. I gaz bokiem, dawaj. Kurwa, zgasł. Dawaj hopsa, gazu teraz. Hop, o właśnie. Bardzo ładnie. Uważaj na tą dziurę. <laughs> Dobra, trzeba coś pozarzucać. Uhuhu! <laughs> Włączyła ci się, dawaj teraz ty. Fu, ale zajebało. Uważaj, żeby cię nie wyrzuciło. A gazu, gazu, gazu! <laughs> Ładnie. No i dobra, jedziemy na Kowale, nie? Na tor objedziemy z dwa razy, potem na Augustów na piwko. O ile ziemi wyjebało.
Ładnie. No i dawaj. <laughs> Zobacz, co się dzieje za nami. Odwróć się. <laughs> Jest kurwa grubo. A może masz przyciszone? Słyszysz? Ale może masz przyciszone. A weź ty coś mów teraz, bo ja nie wiem, czy sobie teraz nie przyciszyłem. Ale
Nie, bo
mów coś cały czas.
u mnie to kurwa tak słabo, znaczy słabo. Teraz to zajebiście słyszę, nie? Ale jak w tym,
Jedziesz.
jak jadę, to jest kurwa.
No. A weź, czy tobie się teraz nie przycisza czasem, jak ja... No właśnie, więc jak przycisza, to w drugą stronę teraz ciśnij.
Gotuje się.
No pewnie za dużo jest płynu wlane.
No.
Halo, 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 halo.
W tą stronę się pogłasza. Dobra, na maksa. Już.
To czekaj, do dołu ci się pogłaszało?
Tak, no do tyłu się ten.
No weź coś powiedz.
Halo, halo.
O, dobra, git, no. Ja właśnie, muszę głośnik z lewego ucha poprawić, bo mam z tyłu i na lewe ucho praktycznie właśnie nie słyszę, tylko mam na prawe.
No ja też mam tak gdzieś tutaj słyszę, nie tu.
No, no. No trzeba by to właśnie poustawiać sobie. No ale to właśnie jakbyś był kurwa dłużej, a nie tak na jeden dzień, nie?
No.
<laughs> Co? <laughs> No dawaj, dawaj, chyba dobrze jedziesz. Ta, jesteś. O kurwa, jak tu się stromo zrobiło. No. Naprawdę stromo. Chodź, pojedziemy sobie na te takie hopki. O kurwa, jakie dziury. Prosto, prosto. Prosto cały czas. No. Tak. No to zrobimy te podjazdy i chwilę odpoczniemy. No i teraz ogień pod górę. Jak ja to jedyną.
O kurwa, no bardzo głębokie są, człowieku. Uważaj, bo na górze bardzo wybija, bo jest ścianka mała. Żebyś się nie wydupcył. Na samym końcu jest taka ścianka. Podbija przód. O. Chcesz tego imbusa teraz?
Kurwa, nie, może tam dojedziemy, co?
A, no dobra. To co, robimy jeszcze tutaj te dwa podjazdy? Czy już...
A, no tutaj.
No dobra. Nagrywasz? Nie. Chyba nie. Chyba nie. Pokaż no się. Pokaż. Nie nagrywasz. Głowa w górę. Okej. O. O, nie nagrałeś. O kurwa, ty tutaj jak jest, kurwa. No bardzo się zrobiło tu stromo, kurwa. W chuj stromo. I te takie garby straszne. Wjechał, wjechał, no. Śmiało. O, podniosło górę.
O, to jest skarpa taka.
Tak. Dawaj, zjedziemy tym i wjedziemy tym jeszcze. Tym zjedziemy, a tym wjedziemy. Na odwrót. Oj, kurwa, takie dziury, kurwa. Ale tre silnikiem, oj, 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 oj. No, ja i właśnie zadupcyłem o jeden kamień. Dobra, lecę pod górę ja już. O kurwa, znowu. Zgasło. O, maszyna gwizda, tylko kierowca. Na pewno. Teraz jest bardzo gorąco, a one, wiesz, no to silniki, kurwa, no nie są za bardzo w teren, więc one się mogą trochę gotować.
Na stojąco?
No tak, ja to zawsze na stojąco. Dawaj, przytrzymaj ten gaz trochę. Dawaj, do góry.
Czekaj, zawrócę.
<laughs> Muszę sobie kupić białe żarówki, takie jak ty masz. Gaz. Trzymaj, trzymaj, trzymaj! Nie puszczaj tak szybko.
No, bardziej więcej gazu.
Więcej gazu i jak już masz w powietrzu, to trzymaj ten gaz.
Aha, nie puszczaj.
Nie, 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 nie. Przytrzymuj go sobie w miarę w takiej równej pozycji, nie? I nogę, wiesz, cały czas pilnuj na hamulcu w razie czego i na spokojnie. No tu jest żwir. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Jeszcze miałeś dużo zapasu. Ale już jest coraz wyżej.
Pomału, pomału i wyczujesz raz, dwa. I nie ma takiego wcale strachu aż dużego. No, na lajcie to jest. O, mocno gaz. Trzymaj. O, dobrze. Hamulec, hamulec. Hamulec, hamulec. Zgubiłeś nogę. O! Kurwa. Zgubiłeś nogę na hamulcu. <laughs> Przeżył? Przeżył. <laughs> Ale kurwa noga ci spadła z hamulca, bo Tak, właśnie ja widziałem, że deptasz, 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 deptasz i jej kurwa nie ma. Nie, no to jest dobrze, bo to jest mała prędkość, nie? Może chwilę.
A, przywrotka.
Ale to, a weź ten kluczyk. Właśnie dlatego nogę trzeba pilnować na hamulcu. O. <laughs> Ale tak jedziesz, widzę, mówię, kurwa.
Ja tu patrzę, kurwa, a tu nie ma hamulca.
<laughs> Dobrze, dobrze. To się wytnie. No ale widzisz, no jakbyś trafił hamulec, to by ci nic nie było. <laughs> Ale fajnie to wyglądało. No dawaj. Dwójka, tylko nogę trzymaj na klamce. No. To zdejmij te jebane gogle. A, zaraz się rozwali, a tutaj to o, wywalasz, podnosisz i chuj. Hamulec? O właśnie. O, zgasił ci się. No ale właśnie, teraz miałeś nogę na hamulcu i... Tak, tak.